Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj dla odmiany słuchawki, mianowicie Superlux HD681. Robiłem już recenzję drugiej edycji tych słuchawek, także dzisiaj zobaczymy, jak sprawuje się pierwowzór. Zapraszam. Samo opakowanie, jak widać, dość proste, natomiast powiem Wam szczerze, że mnie to nie przeszkadza, bo ja wolę zapłacić za to, co jest w środku, czyli za produkt, aniżeli za samo pudełeczko. Ok, w środku znajdziemy oczywiście słuchawki, do których za chwilkę przejdziemy, ale zanim to zrobimy, oj, tutaj jest niby proste opakowanie, a skomplikowane, prawda? Nie mogę sobie poradzić z wyjęciem tego ze środka, ale dam radę. Wiecie co, nie będę robił tego przy Was, bo mogę się zdenerwować niepotrzebnie i po co to Wam. Poradziłem sobie w końcu z opakowaniem, a ze słuchawkami dostaniemy również torbę, w której słuchawki możemy przewozić, jak i przejścióweczkę z jacka 3,5 mm na 6,3 przykręcana, co ważne. Obydwie końcówki są pozłacane i 3,5 i 6,3 mm. Kabel gruby i bardzo elastyczny, także nie będzie Wam się zaginał. Można słuchawki oczywiście podłączyć pod Wasz amplituner czy też wzmacniacz dzięki właśnie dołączonej końcóweczce. I same słuchawki, zerknijmy sobie na nie. Mamy dwa pręty, czyli one nie regulują się jak gdyby w pionie, nie możemy ich rozsuwać, ale one się rozginają. Powinny pasować te słuchaweczki na każdy rozmiar głowy. Logo Superluxa na górze, niestety nie mamy żadnych tutaj gąbek takich, które by nam umilały troszkę życie, jak ubieramy słuchawki, natomiast zobaczymy, jak to przedstawia się już w praktyce. Logo Superluxa na każdej z muszli. Muszle są dość spore, Wam powiem szczerze. Informacja również tutaj, że jest to HD681, czyli nazwa słuchawek, jak i również 2x32 ohma, a po tej stronie jest logo Superluxa. Oznaczenie, która słuchawka jest prawa, oczywiście, która lewa. I na muszlach znajdziemy skóropodobny materiał. Zobaczymy, czy będzie wygodny. Tyle jeżeli chodzi o rzut okiem na słuchawki, a teraz ja je potestuję i podzielę się z Wami już jak zwykle moimi spostrzeżeniami. Czas na kilka słów podsumowania. Zaczniemy od brzmienia. Naprawdę bardzo fajnie słuchawki grają. Miło mnie zaskoczyły. Przyjemnie słucha się muzyki, ale nie tylko, bo również pozwoliłem sobie zagrać Battlefielda 4, a tam jak wiadomo ważne jest pozycjonowanie dźwięków i słuchawki zdały egzamin bezproblemowo. Wiadomo, nie są to słuchawki gamingowe, bo nie mamy mikrofonu, także nie będziemy mogli używać tutaj ich do komunikacji głosowej, ale mikrofon można kupić za grosze. A jeżeli zdecydujecie się używać tych słuchawek właśnie z waszym komputerem, a nie amplitunerem na przykład, naprawdę możecie używać ich i do muzyki, i do grania bez najmniejszego problemu. Sama wygoda ich tutaj noszenia, użytkowania nie sprawia większego problemu, nie ma jakiegoś dyskomfortu. Słuchawki są wygodne nawet po dłuższym ubieraniu, mimo że pałąki są rozginane.
Czego mi zabrakło, to tutaj tych gąbek na tym pałąku, znaczy nie tyle pałąku, co tym pasku pod pałąkiem. On się bezpośrednio, jak widać, styka z głową, także te gąbki by się przydały. Troszkę ten pasek czuć, natomiast no, nie jest jakiś wielki problem. Sama jakość materiałów tutaj, no powiem szczerze, budżetowa dość, natomiast nie jest złej jakości. Nie mogę powiedzieć, że to jest zła jakość, ale widać, że to jest budżetowo jakość, na przykład te tutaj gąbki na muszlach, no one nie udają, że są sztuczne, także nie są nawet stylizowane aż tak bardzo, żeby wyglądały jak skóra. Niemniej jednak są wygodne, są miękkie, jak mówię, słuchawki po dłuższym nawet ubieraniu nie stwarzają większych problemów. Kabel długi, 3-metrowy, także spokojnie Wam wystarczy i do kompa, i na przykład do wzmacniacza. Możecie się tutaj usadowić wygodnie na Waszej kanapie, podłączyć słuchawki pod wzmacniacz, macie przejściówkę na jacka 6,3 mm i posłuchać sobie swojej muzyki ulubionej. Także ode mnie leci spokojnie rekomendacja, naprawdę bardzo fajny sprzęcik, tym bardziej biorąc pod uwagę cenę 90 zł, czyli naprawdę niewiele, moim zdaniem godny uwagi produkt. Tyle ode mnie na dzisiaj, ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam, do następnego razu, hej!